Zapraszam pana inspektora Romana Racztyna, zastępcę komendanta wojewódzkiego Policji w Katowicach.
Szanowny Panie Prezydencie, Pani Prezydent, Panie Starosto, Szanowni Państwo, prezydenci, burmistrzowie, wójtowie, panowie oficerowie, panowie komendanci, panie, panowie policjantki, pracownicy policji. Pozwólcie, że na początek przeproszę pana prezydenta. Pan Zygmunt Frankiewicz to nie jest przedstawiciel samorządu gliwickiego, to jest prezydent miasta Gliwice. Bardzo pana przepraszam, panie prezydencie. Szanowni Państwo, mam przyjemność po raz pierwszy być w tym miejscu, w tym wspaniałym miejscu i patrząc na grono wspaniałych gości, którzy zaszczycili swoją obecnością to dzisiejsze spotkanie, śpieszę pogratulować panu prezydentowi.